Widzowie, dzisiaj, jako że to jest nowe mieszkanie, to potrzeba nowych rzeczy, nowych aktywności, że tak powiem. Dzisiaj, widzowie, będziemy robić coś nowego we dwójkę. Będziemy robić coś...
To powiedz to. W końcu to powiedz.
Tak?
Powiedz to.
Narkotyki dzisiaj będziemy <laughs> robić na streamie, tak. Nawet nie wiadomo, co on gada, bo go nie słychać. Mówię, że go nie słychać, bo on jest rozjebany.
Mefedron będziemy robić.
On nie chce po prostu podejść, iść po krzesło, debil. Dzisiaj, widzowie, będziemy składać coś. I składać coś dzięki uprzejmości pewnej firmy.
Siebie będziemy składać.
Firma Funcase wysłała mi, widzowie, dzisiaj klawiaturę. Ale nie byle jaką klawiaturę, bo jest to klawiatura customowa. I będziemy ów klawiaturę składać dzisiaj z Mateuszem od zera, gdzie ja tego nigdy nie robiłem i Mateusz tego nigdy nie robił, więc to może być niezła kurwa, <laughs> więc to może być niezła padaka, myślę.
Średnio. Zajebiście średnio.
Więc ja nigdy tego nie składałem. Bugi też tego nigdy nie składał. Spytałem firmy Funcase, czy chcieliby wysłać po prostu klawiaturę i powierzyć mi ją w moje ręce i zaufać mi. I co ci mogę powiedzieć? No i mam nadzieję, że to się uda. Tym bardziej jesteśmy we dwójkę i żaden z nas nie potrafi tego złożyć. Więc Mateusz, jakbyś mógł kurwa pójść po krzesło, to byłoby zajebiście.
A poproś.
Sam będę składał.
Powiedz, proszę, idź po krzesło. Idę.
Czy ty możesz iść po te krzesło, proszę cię, idź po te krzesło, bo cię nie słychać.
Powiesz ładnie? A powiesz ładnie do mnie?
Nie słychać ci, kurwa, rozumiesz?
Powiesz ładnie.
Mateusz,
Mógł pierdalać? Dobra, idę.
jakbyś mógł zamknąć pysk.
Też coś będę pierdolił, ale to po streamie.
Więc, widzowie, mamy takie oto piękne, cudowne switche dzisiaj. Piękne, cudowne oto switche, które będziemy...
Weź otwórz to.
Poczekaj chwilę, możesz tamto odpalić? Podaj mi to, podaj mi to. Odłączam starą klawiaturę. Dobra, widzowie, dostałem też od firmy Funcase taką piękną podkładkę pod nadgarstki, jak widzicie. Zobacz, jaka śliczna, widzisz to? Słuchaj, Mateusz, to są keycapy. To są, widzowie, keycapy od firmy Funcase.
Mogę zobaczyć pierw, zanim ci pokażę?
A to jest baza, przecież ja wiem, jak ona wygląda, debil.
Aha, to kurwa to śmieci jebany.
To jest niespodzianka, myślisz jakaś, jak ja sam wybierałem tę klawiaturę.
Sens.
Wow! Patrz, białe, białe. Otrzymałem to odwrotnie <laughs> cały czas, zobacz. Widzisz to? Patrz, i masz naklejki jeszcze Funcase, jakbyś chciał. Chcesz naklejkę Funcase? Ej, nakleimy ci na czoło Funcase'a?
Możesz to? Będziesz ten plastik potrzebował?
No kurwa mać.
Będziesz to potrzebował?
Weź naklejkę, naklej na czoło, proszę cię.
Nie chcę.
Zrób taką ładną reklamę dla Funcase na czoło, albo na koszulkę.
Nie. Jak mi dadzą klawiaturę. Zajebiście. Pasuje ci. Co z tym zrobić?
Widzowie, tak to wygląda. Tak wygląda piękna klawiatura od Funcase. Zobacz, tutaj widzisz to? Spójrz, dotknij, dotknij tego.
Jakie to jest ciężkie.
No jest w chuj ciężkie.
Ja też chcę taką kurwa.
Przecież jak ja ci tym
Pokaż to, co da. A to jest do spacji.
No tak, i to zamienniki są chyba.
A, no to tak.
Albo się zjesz, to możesz kolorystycznie sobie może zmienić.
Nie. Nie, bo ty nie masz pręta. To nakładasz na to.
Ty jesteś kurwa pręt.
To nakładasz na to. Bo pręt musi być.
Nie.
Tak.
Nie, otwierałem Vanessie i Vanessa nie ma pręta.
Ja tak. Musisz mieć pręt. No to jest rozjebana po prostu.
Nie ma pręta. Nie ma.
<laughs> Musisz mieć pręta.
Nie ma pręta. Połóż to kurwa!
Musisz mieć pręta.
Nie ma pręta żadnego. Ty tego nigdy nie składałeś. Po chuj cię słucham w ogóle.
O, nie składałeś, kurwa, jestem Dawid, jestem mądry.
Otwieramy keycapy. Tfu, kurwa, switche, co ja gadam? To nie jest jedzenie, Ikuś, to jest torebka.
Drapiesz mnie. Daj jej jednego czy co.
<laughs> Switcha?
A potrzebujesz?
No tak.
Jednego?
No i to są switche.
Żałujesz jej?
Bugi, kurwa, skup się, bo ja nie wiem nawet jak to wkładać, rozumiesz?
Ja jestem skupiony. Daj, ja włożę.
Po prostu wkładamy tako jak klocki.
Nie no, bo tu masz dzyndzle, widzisz? Takie.
Patrz, tak to wygląda. O, patrz, ma pręcik. Tako. Działa?
Czekaj, tak?
Działa?
Kurwa, boję się.
Czego?
Wiem. Ja jestem kurwa mądry.
Tak?
A czemu on nie chce wejść?
Ej, nie <laughs> przestań, co ty mówisz?
Boję się. Nie, nie wcisnę go.
Wygiąłeś, kurwa, debilem.
Nic nie wygiąłem.
Wygiąłeś, spójrz. Pokaż to. Pokaż! Przecież od chuja połóż na razie.
To jest proste.
Przysięgam, przysięgam, jak ty, kurwa.
Jebana.
Te wszystkie switche, które włożyłeś, je zagiąłeś.
Nacy, jesteś głupi, kurwa. Sprawdź, wsadź, czy działa. Podepnij ją szybko.
Możesz ten wkładać dalej?
Nie, boję się.
No dawaj.
Nie, bo mnie obrażasz, kurwa, non stop.
Ale to tak kurwa strzela. Ja się boję, że coś łamie.
No właśnie, ja też.
Funcase, jeżeli, przepraszam, jeżeli my rozjemy tę klawiaturę, to przepraszam bardzo.
No nie wchodzi, no zobacz, kurwa, od tyłu ten guzik jest jakiś przeklęty.
Znowu wygiąłeś!
No przeklęty jest, kurwa!
Ty jesteś kurwa rozjebany!
Ja już tego nie wkładam, pierdolę.
No kurwa wszedł.
To se wkładaj ty. Ja ci będę podawał, patrz, o.
Weź opowiedz może jakąś historię widzom swoją, nie wiem, z życia.
No, przyjechałem do ciebie, kurwa.
<laughs> Już coś jest.
Chciałem coś zrobić, kurwa, ale nie mogę tego powiedzieć na streamie, co bym chciał zrobić.
Co byś chciał zrobić?
Na pewno to powiedzieć?
Nie.
Masz smaczka do buzi, otwórz.
Nie, kurwa.
No jednego byś zjadł, kurwa, widza.
Nie. Jednego. <laughs> Jednego switcha tak chapnij, proszę cię. Ej, wiesz co jest najgorsze? Wszystkie te switche, które wkładaliśmy do tej pory, strzelały. A teraz jak wkładam nowe, nie strzelają w ogóle. Teraz już jakby ogarnąłem, jak się wkłada je. I żaden nie strzelił. Ja się boję, że rozjebaliśmy niektóre switche. Ja pierdolę, nowa klawiatura od Funcase, a ja tak. Kurwa, coś nie działa. Będzie klawiaturka w anime? Nie. Jak ty mi kurwa zjebie, wyklikasz switcha, weź pokaż widzom, co zrobiłeś. Pokaż, bo ci nie było widać w ogóle, co zrobiłeś. Pokaż. Jak ty mi go kurwa wyklikasz, weź go połóż tam lepiej, połóż go tam. Połóż go tam, połóż go tam. Tak.
No ty, kurwa, głupi jesteś, 10 klików, kurwa, kliknąłem.
Ty go wyklikasz. <laughs> 10 klików. To jest proste. Chyba że okaże się, że któreś switche nie działają. Wtedy to nie jest takie proste. Ale jeżeli nawet tacy debile jak my złożymy <laughs> klawiaturę, no to nie ma co się bać według mnie składania swojej własnej klawiatury. Co ty robisz?
Rozkładam.
Nie, to na pewno.
Chwyć to.
No to wyjmowanie switchy są dwa.
Pierścionek.
Dasz mi taki pierścioneczek.
Patrz.
I tym kurwa jakiegoś menela albo coś po prostu pod żabką.
Kastet.
Spotykasz się z laską, pokazujesz, że masz po prostu sygnet na palcu, ale jak coś, to po prostu możesz jej wyjebać zawsze w oko. Oczywiście w GTA wszystko, tak?
Ale masz nadmiar, ale biorę do domu, nie?
Zostaw!
Przecież żartuję, kurwa,
Kurwa, możesz dwa rozjebane wziąć jak coś.
Ale naprawiłem ją, rodzina, chuj przypierdalasz.
Ale nie chcę sprawdzać.
Włóż je, zobaczysz, że będą działać. Ty jesteś głupi.
Nie chcę się przekonać.
Ci zaraz wymieszam i nie będziesz wiedział nawet, które.
Nie! Okej. Switche są włożone. Zostaw! Cześć, jak to...
Mogę już jechać?
<laughs> Wiesz, co teraz nas czeka, nie?
Tak.
To jest nasza baza do keycapów. Musimy zrobić dobrze klawiaturę rozłożyć.
Ja nie wiesz, jak idzie? Z pamięci, ja wiem.
Nie. <laughs> Nie wiesz, nie wierzę ci.
Kubłe. No dawaj, zrobimy to.
Nie wierzę. Nikt ci nie wierzy.
No to spier... Mogę już jechać, proszę. Mogę już jechać do domu.
Nie. Widzowie, a wy sobie też sprawdźcie stronkę od Funcase i klawiaturki od Funcase. Tam macie właśnie wszystkie customowe klawiatury, macie tam właśnie takie bazy, macie switche, macie keycapy różne, więc sprawdźcie sobie po prostu stronkę też i tyle. Patrz, jak to wygląda.
Nic nie widać, kurwa, na kamerce, nie? No widać.
No ale patrz, w sensie ile, że klawisze są jesteś.
Wow, klawisze. Co?
Spójrz jeszcze raz, spójrz jeszcze raz.
Co?
W sensie zrobił taką minę, jak robię wcześniej, bo teraz włączyłem kamerkę.
Czemu? Aha.
Teraz idealnie wygląda, byś patrzył mi na fiuta, nie? <laughs> Po prostu taki duży.
Albo taki mały.
<laughs> To takie bielutkie, fajne keycapiki. Patrz. A do tego mam też w gratisie tutaj, a bardziej w paczuszce, kolorowe kikapiki, takie ze zwierzątkami.
Zróbcie coś ciekawego, liżemy się?
No i permuj. Nie będziemy się lizać, debilu. Ej, one są już ułożone i trzeba mieć bazy, ale zajebiście, patrz.
Mogę ci pomieszać?
Nie.
Będziemy zgadywać.
Ej, co drugie? Jest kontynuacja.
A bo tu masz inne.
To są tak i one idą tu.
Ale to jest za duże. Ale masz dużo spacji, ja pierdolę.
<laughs>
O kurwa. Wziął 3 spacje w klawiaturze?
Chcesz jedną wziąć?
Daj mi ze dwie. 6 shiftów masz. Będziesz potrzeba wszystkie? Fajnie tak jest, kurwa. Estetycznie. Jesteś kurwa debilem, przysięgam. Ułożyli mu guziki, żeby sek poklikał. No nie, wypierdoli wszystkie.
Nie chcę.
Może ty też masz, odpakuję ci.
<laughs> Nie!
Nie kurwa, na glebę w ogóle.
Weź te F-ki już wkładaj na przykład ty.
Tego też ci wsadzić?
<laughs> Przestań mnie tak zachęcać.
Robimy te narkotyki później, czy nie?
Tak.
Dobra, bo nie wiem, czy mam już wciągać.
Mega future.
Delete chcesz?
Tak, daj mi deletę.
Chyba że chcesz PS-a.
Nie, <laughs> chcę deletę.
PS, chcesz PS?
Chcę deletę.
Ale czemu nie chcesz tu PS? Ale tak ładnie.
Deletę!
ASL, SL, SL.
Deletę! Deletę!
A insert?
Deletę, kur... Daj tutaj.
OB.
Home, page up, page down, end. No włóż!
A też dobrze. O, ale fajnie to klika.
PGU teraz? Jesteś pewny, że to jest PGU?
Tak.
Jest inny PGU.
Serio? A czym się różni?
Ten jest mały, a ten jest wypukły.
Aha, no to kurwa zmień. Wszystkie dałeś małe, jednego home i page upa dałeś duże? Ty. Zobacz, czy nie masz wyższego delete.
Stały obok siebie. Co?
Zobacz, czy nie masz wyższego delete, kurwa. Nie robię coś zaraz.
Ale on jest mały chyba.
<laughs> Ale nie jest chuj, bo nie jest wypukły drugą stronę. O ten, obok, tu masz delete, jeszcze taki większy.
Enda chcesz coś dużego? Małego.
Nie, no tak jak teraz masz.
A Homa?
Albo daj mi tak w sumie, ty, zrób takie coś, że masz tutaj takie górka i tu teraz robisz całą drugą stronę.
Homa chce.
Widzisz, o co chodzi? Tak masz te strzałki, widzisz, o co chodzi? One są tak i potem one są tak. Rozumiesz? Jest takie... O. No. Talanta.
Tak?
No? Nie. Ten end musi być tak jak ten home, tylko że taki duży w sensie, tak.
Duży.
O Boże, to zrobiłeś chujowo.
Tak?
<laughs> Ten jest najlepszy chyba z tego wszystkiego. Już pomagaj mi, składaj to od razu już to, co tu jest. Jest problem.
Hmm.
Spacja nie wchodzi.
No i chuj, klawiatura do zwrotu. Urwiesz. No i urwał.
Połamał, połamał. Mamy problem, kochan.
Co?
Mamy problem Najmana.
Co się stało?
Alt. Alt. Zobacz. Alt. Wchodzi tak. I tu już nie wchodzi ten przycisk. Rozumiesz? Patrz, zobacz. Patrz, patrz. To wchodzi tak, a to już nie wchodzi. Trzeba mniejsze <laughs> przyciski szukać. Dawaj. Alta, Windowsa i Control. Chyba że to masz funkcyjny.
A FN? Mam.
Daj FN, no. Zacznij po chuj FN.
I Control?
A jest Windows tam, czy nie ma? Tylko jest, czy jest FN?
Jest Windows. Win. Chcesz?
Na razie niech będzie. Daj Win, ale myślę, że na godzi tak kurwa Control tam będzie. Teraz może spacja wejdzie, ty.
Ilu?
Teraz to wejdzie. No, a!
Po co ci Windows, jak tu masz Windowsa? Po co ci dwa Windowsy?
A to nie będzie wyglądać estetycznie, jak będzie Windows Windows?
Nie.
Czyli jestem rozjebany po prostu.
Tak.
Ostatni keycap. Bugiś, włóż go, czyni honory. Podłączam klawiaturę, widzowie, patrzymy, co się dzieje. Ona ma podświetlenie jeszcze RGB, widzisz to? Widzisz to?
A ma gdzieś guzik?
Co? Przycisk, co? Do czego?
No do zmiany RGB.
A nie wiem, trzeba było szukać, wiesz? Pewnie obstałem, że jakiś program.
Pewnie FN z czymś, kurwa. Mi się wydaje, że FN z czymś.
Pewnie tak. Pewnie tak.
To testuj.
Teraz ASMR.
Dziękuję, pozdrawiam. Złożylimy. Złożylimy. Ty piszesz, Sirwa nie jest gejem.
Dajcie się.
Widzowie! Widzowie, sprawdźcie sobie stronkę od Funcase, tu macie właśnie wszystkie klawiaturki sobie. Macie tutaj gotowe takie klawiaturki, macie właśnie bazy, tu macie już gotowe klawiaturki zrobione przez nich. Macie, o zobaczcie jaka fajna, z drewienkiem, widzisz to? No. Sprawdźcie sobie, macie linka na czacie, obczajcie i w ogóle. Widzowie, na dzisiaj to tyle i tyle ode mnie. Pierdalam. Dzięki Bugi, że byłeś. Fajnie. Cześć.
Papa, kocham cię.
Cześć, pa.